Dzień dobry, zapraszam.
Dzień dobry.
Cześć wszystkim, witamy Was w naszym nowym mieszkaniu. Dzisiaj przychodzimy do Was z filmem, gdzie pokrótce to mieszkanie Wam pokażemy. Byliście ciekawi, jak ono wygląda, a jest zupełnie inne od poprzedniego. Poprzedni już widzieliście, jeśli nie, to zapraszam Was do tego odcinka. A tymczasem przechodzimy do pokazywania tego mieszkania. Nie będziemy otwierać każdych szafek, bo mamy już tutaj swoje rzeczy.
Różnica między poprzednim mieszkaniem jest ogromna. Tam mieliśmy jeden taki dosyć duży pokój. Tutaj mamy trzy pokoje, mamy kuchnię, łazienkę trochę większą z wanną.
Dokładnie. Znajdujemy się w przedpokoju. Tutaj mamy, co jest fajne, szafkę taką typowo na buty. Są to po prostu przegródki na buty. Jest to fajne, dlatego że wszystko jest schowane i nic nie leży na podłodze, żadne buty się tutaj nie walają, więc jest naprawdę czysto. A ja mam obsesję na tym punkcie, żeby po prostu wszystkie rzeczy były chowane do szafek. Co się nie udaje niestety w naszej łazience, ale do tego przejdziemy. Także tak prezentuje się nasz pokój. Lustro, żeby się szybko przejrzeć przed wyjściem. No i ubrać buty, także to tyle, jeśli chodzi o przedpokój.
Teraz weszliśmy do salonu, musiałem zmienić miejsce kamery, bo było pod światło.
I jeśli chodzi o nasz salon, to jest on od razu przy wejściu do mieszkania przy naszym przedpokoju. I z salonu chyba cieszymy się najbardziej, jest to najładniejsze pomieszczenie w tym mieszkaniu, tak uważamy. Co bardzo mi się tutaj podoba, to to, że mamy stolik, gdzie możemy wygodnie usiąść i zjeść razem posiłek. W tamtym mieszkaniu niestety nie było takiej możliwości.
Znaczy mieliśmy stolik, mieliśmy krzesła, ale ten stolik, jak go zamówiliśmy, to okazał się bardzo malutki.
Zawsze jemy tutaj śniadanie, obiady, kolacje, wszystko. Mamy tutaj kwiatka, którego odratowujemy, bo był długo niepodlewany, on już tutaj był, ale
Chyba 3 miesiące nie był podlewany. Liście były opadnięte, jak tutaj się wprowadzaliśmy.
tak jak te. A te już się podniosły, także mamy nadzieję, że...
Tak, dbam o niego, podlewam, zraszam.
Ale rzadko, bo Konrad jest mistrzem, jeśli chodzi o kwiatki, już wiemy wszystko na jego temat, raz na jakiś czas trzeba go podlewać. Zraszanie niekoniecznie lubi, ale Dominik go przyzwyczaja. Będzie zraszany.
No ale patrz, no ale widać, że się podnosi, więc najwidoczniej chce mi dać znać, że mu się podoba.
Podnosi się, polubił nas. Polubił nas, dokładnie. Tutaj mamy nasz kącik szampanowy. Nie wiem za bardzo, o co tu chodzi, ale tak wszystko leży i tak już zostało. Mamy tutaj nasze pudełko, które dostałam na urodziny. Bardzo nam się podobało to pudełko i szkoda nam było go wyrzucać, więc <laughs> włożyliśmy tu innego szampana. I mamy tutaj plakat z tym, że jest tutaj szampan, także wszystko wiadomo, o co chodzi. <laughs> To tyle. Tutaj mamy wielką komodę, która jest jeszcze w połowie pusta na szczęście, ponieważ lepiej mieć za dużo szafek niż za mało. Mamy tutaj jeszcze wolne miejsce. Wydaje mi się, że z czasem po prostu to wszystko się pozapełnia, natomiast teraz mamy jeszcze wolne szuflady.
Mamy dużo strasznie szaf, w sumie komod. Mamy też komodę w sypialni, która też w połowie jest pusta. Tutaj mamy też niektóre szafki puste. Po prostu mamy dużo miejsca, no i to chyba lepsze niż mieć po prostu go za mało.
Dokładnie. Następnie mamy wielkie lustro, którym wszyscy się zachwycają, jak do nas przychodzą. I faktycznie lustro robi Robotę, ponieważ kiedy stałby tutaj telewizor, tak mi się wydaje, to pokój mógłby być trochę za ciemny. Nie dość, że to lustro dodaje trochę przestrzeni, to dodatkowo odbija tą jasną ścianę z naprzeciwka i nie jest tak ciemno, bo mamy tutaj, widzicie, ciemną ścianę za tym lustrem, także super opcja. No i tutaj jest nasz telewizor, który w kawalerce wydawał się normalny, a tutaj jest po prostu ogromny.
Tak, tutaj robi wrażenie. Może będzie trochę gorsze światło, ale tak to wygląda, tak się prezentuje telewizor na rogu. Na początku był inny telewizor, jak się tutaj wprowadzaliśmy, tylko był trochę starszy, nie miał tej funkcji Smart TV. No i zdecydowaliśmy się i poprosiliśmy właścicieli, czy możemy po prostu powiesić swój telewizor. No i myślę, że pasuje.
Pasuje, na pewno. Wygląda to nowocześnie, także wydaje mi się, że pasuje. I największą robotę w tym salonie robi zdecydowanie kanapa, która jest po prostu zielona. Jest ona bardzo oryginalna i niespotykana. Raczej większość osób ma normalne kanapy, ale ta kanapa jest super w tym pomieszczeniu, gdzie jest tak biało, szaro. No to naprawdę robi robotę. Super to wygląda i uważam, że zdecydowanie pasuje. Pasuje też do naszych plakatów, które nie tak miały wisieć. Wygląda to trochę biednie. Natomiast to nie jest nasze mieszkanie, nie chcieliśmy robić więcej dziur w ścianach i po prostu powiesiliśmy plakaty na gwoździach, które już tutaj były. Tutaj mamy pokój od razu na wprost wejścia. Jest to pokój biurowy. Mamy tutaj nie tylko biurowy, bo jest to tak naprawdę pokój biurowo-gospodarczy, taki ogólny robimy i mamy tutaj wszystko. Mamy tutaj dwie duże szafy z ubraniami. Nie będę ich otwierać, natomiast wszystko nam się tutaj mieści. Tutaj obok mamy jeszcze jedną szafę za lustrem, gdzie wiszą nasze kurtki zimowe, skórzane, jeansowe i wszystko, także jestem przezadowolona, że wszystkie ubrania nam się...
Mamy dużo miejsca do powieszenia w sumie rzeczy.
Dokładnie. Że wszystkie ubrania nam się mieszczą. Tutaj mamy biurko, gdzie trzymamy wszystkie dokumenty, umowy, wszystkie kalendarze. Mamy tutaj też walizki pochowane. Jest to też taki pokój ogólny, dlatego że często wieszamy też tutaj pranie, po prostu możemy zamknąć drzwi i nie przejmować się, że ktoś przechodzi obok naszych majtek i skarpetek.
Taki dodatkowy pokój w sumie na wszystko, czy żeby coś schować, czy żeby coś przechować, więc...
Dokładnie. Ja też lubię tutaj sobie usiąść. Często przerabiam ostatnio tutaj filmy, oglądam sobie właśnie serial Good Girls, bardzo mi się podoba, na Netflixie polecam. No i to wszystko, jeśli chodzi o ten pokój. Mamy tutaj też kosz na pranie, nie musisz go pokazywać, bo jest nieładny, ale kosz na pranie jest tutaj dlatego, że nie mieści nam się niestety w łazience. On tutaj nie przeszkadza, no ale wiadomo, że wolałabym mieć wszystkie te rzeczy w jednym miejscu. Mamy też łazienkę. Największym plusem tej łazienki jest to, że ma ona Wannę, ja kocham wannę, naprawdę.
Wanna.
Bardzo lubię też kąpać się pod prysznicem, kiedy chcę, wiecie, na szybko się wykąpać. Natomiast lubię też mieć możliwość na przykład w jesienny, zimowy dzień albo po prostu jakiś chłodniejszy wieczór położyć się w ciepłej wodzie i poleżeć. <laughs> Także bardzo się cieszę, że ta wanna jest i super, bo w wannie możemy też wziąć prysznic, a pod prysznicem raczej się nie położymy w wodzie, więc
No różnie.
kładłeś się pod prysznicem w wodzie? Mamy takie duże podświetlane lustro, ja raczej tutaj się nie maluję, maluję się w tamtym pokoju właśnie ogólnym. Małą umywalkę, no i mamy pralkę w łazience. To, że mamy pralkę w łazience, może dla wielu z Was nie jest niczym niesamowitym, natomiast my w tamtym mieszkaniu nie mieliśmy pralki w łazience, a właściwie nie mieliśmy jej w żadnym pomieszczeniu, tylko w takim schowku za zasłonką, który był obok praktycznie naszego salonu i wszystkiego.
Głównego pokoju, no.
Więc pranie raczej włączaliśmy tylko jak wychodziliśmy z mieszkania, ponieważ naprawdę było tak głośno, że nie dało się w tym mieszkaniu no właściwie nic robić, nie dało się nic oglądać.
W sumie jak byliśmy oglądać tam mieszkanie, to nie spodziewaliśmy się, jaki to będzie problem. Dopiero jak włączyliśmy pierwszy raz i włączyliśmy sobie film, mówię, kurde, jak ta pralka hałasuje, jakby nie spodziewaliśmy się, że to będzie taki problem, że w sumie zawsze w domach swoich mieliśmy pralkę w łazience i nikomu ona nie przeszkadzała, a potem przeprowadzając się do własnego mieszkania, w sumie trochę mniejszego, no to faktycznie ta pralka była problemem.
No, nie dało się go oglądać. Jak wirowała.
No ale teraz mamy spokój.
Tak, teraz mamy spokój, ponieważ włączam pranie, zamykam drzwi i nic nie słychać, także super. No i jak widzicie, jest tutaj pełno różnych kosmetyków, co jest dosyć uciążliwe. Tutaj kupiliśmy sobie takie kosze na te kosmetyki, natomiast no, jest ich naprawdę sporo i nie wszystkie mieszczą się w tych koszach. Nie mamy tutaj żadnej szafki, ani za bardzo nie ma gdzie jej dać, nawet jakbyśmy mieli sobie taką szafkę kupić, więc po prostu kosmetyki muszą być wszystkie na wierzchu.
No jakoś sobie poradziliśmy, nie jest to też jakoś bardzo uciążliwe,
No nie, ale ja tak jednak, wiesz, ja mam gdzieś tam swoje takie odchyły, ja bym wszystko powsadzała do środka, żeby to nic nie stało, no ale tak musi być i tak się cieszymy bardzo, że po prostu dokładnie.
że tutaj mieszkamy.
Także przejdźmy dalej.
Dzień dobry w sypialni.
<laughs> Nie mogę.
Robimy takie ujęcia, bo nagrywamy ten film w ogóle drugi raz i nagrywaliśmy pod światło, że ja wchodziłem z kamerą jakby od strony drzwi i po prostu strasznie źle to wyglądało na kamerze i
Tak. No wszystkie tak, no. Przeświecało źle to wyglądało, także teraz jest dziwnie, ale powiedzmy, że jest lepiej.
wyciągnęliśmy wnioski i nagrywamy jeszcze raz.
Tak. Tutaj mamy mój pokój. Jezus, marzyłam o tym pokoju. Naprawdę, to jest głupie, ale mieszkając w kawalerce w dwie osoby, naprawdę docenia się takie rzeczy jak sypialnia i łóżko. W naszej kawalerce, no wiecie jak to jest, po prostu była jedna kanapa, na której wersalka, na której jak spaliśmy 9 miesięcy, było nam po pierwsze niewygodnie po jakimś czasie, bo bolały mnie, dosłownie bolały mnie plecy.
To jeszcze składanie, rozkładanie, no po prostu dramat. Tam się w jednym pomieszczeniu działo wszystko, bo jeszcze obok od razu była taka otwarta kuchnia, gdzie się gotowało, nie dało się wietrzyć, wiecie, wszystko było w jednym pokoju, a ja idąc spać naprawdę chciałabym mieć przewietrzony pokój, co jest super, bo mamy tutaj jeszcze balkon, nasze drzwi balkonowe praktycznie się nie zamykają, tylko jak wychodzimy z mieszkania, a tak całą noc, cały dzień mamy praktycznie otwarte. Tutaj się wietrzy, tutaj mamy pokój, gdzie możemy sobie spokojnie się położyć wieczorem i iść spać, także jestem z tego bardzo zadowolona. Nasze łóżko nie jest jakieś mega duże, ale jest, ale jest! <laughs> No właśnie, więc to bardzo doceniamy, że mamy łóżko i naprawdę cieszymy się tutaj z najmniejszych rzeczy, z takich zwykłych rzeczy, ale po takim doświadczeniu i po mieszkaniu w jednym tak właściwie pokoju wiemy już co wszystko i wiemy, co jest dla nas ważne w takim po prostu życiu, bo jednak no, w domu spędza się najwięcej czasu, więc teraz tutaj zdecydowanie żyje nam się lepiej.
Wszystko.
Mamy tutaj też komodę, o której Wam mówiliśmy. Jest to komoda, gdzie mamy ręczniki, pościele, jakieś szmatki i tak dalej, także tutaj wszystko jest powkładane. Jest też telewizor, który już tutaj był, natomiast ten telewizor nie jest tutaj podłączony, nie mamy tutaj kabla, nie mamy też przejściówki do MacBooka, żeby sobie laptop tu podłączać, także tutaj go po prostu postawiliśmy. Ten telewizor jest w ogóle nie włączany, ale jakoś specjalnie mi to nie przeszkadza. Ja też nie umiem za bardzo nic oglądać na leżąco, bo od razu zasypiam, tym bardziej wieczorem, więc jeśli chce mi się spać, to po prostu idę do sypialni i już sobie spokojnie zasypiam. Za Dominikiem znajduje się jeszcze balkon, który jest dosyć spory. Cieszę się, że mamy balkon. W sumie jakoś jeszcze z niego nie korzystamy, chyba muszę się nauczyć korzystać z balkonu. Natomiast cieszę się, że jest, że możemy wywiesić na nim na przykład pranie, które aktualnie tam stoi. Także super. No i cieszymy się z każdego pomieszczenia, jakie tutaj jest. No i zostało nam ostatnie, czyli kuchnia. I tutaj mamy naszą kuchnię. Nasza kuchnia jest, nam się wydaje, już spora. Jest ona w porównaniu do innych kuchni, na przykład taką jak mam w domu, no to jest malutka. Natomiast w porównaniu znowu do tej kuchni, jaką mieliśmy tam i taki blat, dosłownie, tam był taki blat użytkowy, no to jest niebo a ziemia. Jest to zupełna różnica. Mamy tutaj dużo miejsca na wszystko, na Thermomixa, dzbanek, czajnik, mikrofalówkę, a jeszcze mamy bardzo dużo blatu, gdzie po prostu można gotować. Jedynym minusem, w sumie są dwa minusy tej kuchni, natomiast nie narzekam absolutnie. Jest mała lodówka, ponieważ tutaj jest taka malutka lodóweczka. No już się do tego przyzwyczailiśmy, raczej wszystkie rzeczy nam się tam mieszczą, chociaż mogłaby być, wiecie, taka normalna, standardowa lodówka.
Tak, ale już się w sumie przyzwyczailiśmy, bo chyba w wcześniejszym mieszkaniu też mieliśmy małą lodówkę.
Tak.
Też ja mam catering, nie ma tych Rzeczy aż tylu w lodówce, żeby faktycznie zabrakło nam miejsca, no ale jak będziemy mieć kiedyś swoje mieszkanie, to nigdy byśmy się nie decydowali na małą.
No to zdecydowanie duża lodówka. Tak. No i nie mamy zmywarki. Ja już się do tego przyzwyczaiłam, do mycia naczyń, ze względu na to, że Dominik też ma catering, to tych naczyń nie ma aż tak dużo do mycia. No ale kiedyś na pewno chcielibyśmy mieć zmywarkę. Także takie rzeczy bierzemy pod uwagę, patrząc na przyszłość. Natomiast tutaj, tak jak mówię, jesteśmy bardzo zadowoleni. No i to wszystko, jeśli chodzi o nasze mieszkanie. Możemy teraz przejść i powiemy coś na ten temat, jak nam się tu mieszka i pożegnamy się.
To jest ten moment, kiedy mnie też widać w filmie. Ja też tu mieszkam, <laughs> nie tylko Paulina. No co możemy powiedzieć? Mieszkanie bardzo nam się podoba, jesteśmy zadowoleni. Na pewno będziemy tu mieszkać przez najbliższy czas.
Nasze życie zdecydowanie się poprawiło, wydaje mi się, i sen mamy lepszy, ponieważ mamy sypialnię.
Tak.
To wszystko jest ważne i to wszystko składa się po prostu na nasze życie, także cieszymy się, że mamy takie doświadczenia, jakie mamy, ale cieszymy się również na tą zmianę, jaka nadeszła i na większe mieszkanie.
Tak, od czegoś trzeba było zacząć. My wiedzieliśmy, że ta zmiana na większe mieszkanie w końcu nadejdzie. Nadeszła, ten ostatni miesiąc to było tylko takie wyczekiwanie. No ale już tutaj mieszkamy, już się przyzwyczailiśmy.
No, że jesteśmy tu i jest nam dobrze, no.
Tak, więc jest nam bardzo dobrze.
Jeszcze podsumowując, chciałam powiedzieć, że tak jak mówiłam, o mieszkaniu oczywiście wynajmujemy i zobaczymy, co będzie dalej. Tak jak mówiliśmy, na ten moment mieszkamy właśnie w tym, także dajcie znać, jak Wam się podobało. Także
To tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo ponad 60% osób, które ogląda film, nie subskrybuje kanału Pauliny, a będzie jej naprawdę miło. I mi też.
a już niedługo będą się działy różne fajne rzeczy, jedziemy też na wakacje, skąd na pewno też nagramy vlogi, będzie dużo, dużo vlogów, także oglądajcie i mam nadzieję.
<laughs> Wyczekujcie. Pa!